Ha, 2016.
Codeine Boy on the track.
Ta. Hada na ficie, właściwie Kuba, Marzec, Guli. Jazda. Nowy Jork, Nowy Jork, o mój ziom, oh my god, tu jestem teraz z ziomeczkami moimi. Siedzimy w Nowym Jorku, na Bronxie, na browarku i na Bronxie. To jest takie porównanie, prawie to samo, ale stoję tutaj w bramie. Stoją w bramie tutaj też takie jedne dziewczyny, co są tanie. Stoją w bramie i są tanie, a ja kupię piwo za dobrą kasę. Ono jest dobre, a ona lubi się bawić moim kutasem. A, <laughs> tak właśnie, mam lat kurwa 18. Przepraszam już za to, że tak przeklinam, ale jestem na Nowym Jorku. Tutaj jest takie życie, ciężkie życie. Ciężkie życie w Nowym Jorku. Majka przejmuje Hada, Kuba, elo.
Haha, tu Kuba. 2016, szalony freestyle, lecimy. Nowy Jork, City of New York. Również jako Nowy Jork City. Najludniejsze miasto w Stanach Zjednoczonych, a zarazem centrum jednej z najludniejszych aglomeracji na świecie. Nowy Jork wywiera znaczący wpływ na światowy biznes, finanse, media, sztukę, modę, badania naukowe, technologię, edukację oraz rozrywkę. Będąc między innymi siedzibą Organizacji Narodów Zjednoczonych, stanowi ważne centrum spraw międzynarodowych i jest powszechnie uważana za kulturalną stolicę świata! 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 Tak. Lecę dalej, to jest szalony freestyle, patrz, jak te rymy kładę, była lekka przerwa. Jadę dalej, wracam tu, jadę, to jest temat mój New York, patrz na te szalone rymy, o, to jest w kółko to samo.